Siema, siema widzów, witam cię. Mieliście mi dawać jakieś pytania lub jakieś tematy na odcinki, ale albo to Gumiś wyciął, albo wy nie dawaliście w poprzednim odcinku, więc znów wam przypominam. I dzisiaj będziemy rozmawiać, widzowie, o czymś, co ostatnio ja sobie myślałem, że coraz bardziej to jest uciążliwe, a mianowicie chodzi tutaj o nic innego jak tytuł tego odcinka, czyli to, że nudzą już mnie walki pomału na Fame. W sensie wiadomo, ja to jeszcze pół biedy, bo, bo wiecie, mam jednak z tego content i te konferencje jakkolwiek mnie ciekawią, dlatego że mam z tego content, wydaje mi się, że to jest główny powód, ale gdyby nie te konferencje i gdyby nie mój content i to, że jestem zagłębiony bardzo w te dramy i wszystko, to wydaje mi się, że już by mi się znudziły te wszystkie walki. No, no nie wiem, jak wy na to macie, jakby ja z perspektywy osoby, która jakby na tym zyskuje, że te wszystkie walki są i tak dalej, bo jednak mam content, to i tak jak już mnie pomału to nudzi, to pewnie osoby właśnie takie, które nie tworzą z tego contentu i jakby po prostu sobie oglądają for fun, to raczej w ogóle tego funu nie mają z tego. No nie wiem, no napiszcie mi też, co wy o tym myślicie, no bo kurde, na początku to było, wiecie, wow, super, Fame M M A będzie za, nie wiem, za cztery miesiące, muszę się przygotować, nie wiem, zaprosić znajomych, ogarnąć jakieś, wiecie, kurde, chipsy czy coś, a, a teraz to jest takie, o, Fame M M A będzie za dwa tygodnie, High League będzie za cztery tygodnie, o, jeszcze Prime M M A będzie pomiędzy, w sensie Prime M M A i tak tego nie oglądam, bo to jest dla mnie nie coś, co ja będę oglądał, nieważne jak będą ciekawe walki, nie i koniec, kropka, ze względu na to, jak, jak tam mają, jakie tam morały mają, czy jakkolwiek to można nazwać, że na przykład wzięli kamerzystę i dają mu drugie, drugie życie i platformę, ale, ale takie High League, no to jest dosłownie co, co chwilę, no kurde, dopiero co wystawiłem fakturę za to, że reflinków tam chyba, ile to było? dwa tysiące reflinków sprzedaliśmy, do dwa tysiące z hakiem malutkim, z tego co pamiętam. Dopiero co wystawiłem na to fakturę i już kurde jest, jest kolejne Fame M M A, no nigdy tak nie było, wiecie, no kiedyś to było kurde, Fame M M A ra, raz na sześć miesięcy, raz na nie wiem, parę miesięcy, a teraz jest dosłownie co miesiąc. I tak samo High League, no High League też wydaje mi się, że teraz będzie jeszcze bardziej częściej niż, niż już jest. Rozumiem, że chcą wydoić tą krowę do końca, wiadomo, już, już wydaje mi się, że to, to pokazuje samo w sobie, że oni wiedzą, że już pomału koniec jest tego hype'u na federację, dlatego chcą wydoić ile mogą do końca i, i chyba o to chodzi z tym, że te walki są dosłownie co chwilę, no bo nie widzę żadnego innego powodu, no. Niektóre są mega naciągane, te dymy już coraz bardziej odczuwam, jakby były ustawiane. Wiadomo, ta ustawka dymów coraz lepiej im wychodzi, no bo na przykład niektóre dymy to, to ja bym nie ogarnął nawet, gdybym się bardziej nie zagłębił, że są ustawiane, a potem się ogarnia, że są ustawiane, ale kurde, no, no nie wiem, no brakuje mi, brakuje mi czegoś takiego właśnie, ja wiem, że to całe kasyno jakieś wyszło. E, właśnie, nowy dungeon w ogóle będzie na e, taki specjalny tutaj. O, tutaj jest under construction. Jak to nagrywam, to dwadzieścia jeden godzin, ale jak, jak to wrzucę, to już będzie, więc wbijajcie ogólnie, używajcie tego właśnie, kod, macie kod w opisie, który daje wam wciul grzybów, lucky coiny i ogólnie bardzo, bardzo, bardzo wam polecam, no bo ja bym chciał takie coś mieć te trzy lata, cztery czy pięć lat temu, jak zaczynałem grać w Shakesy i, i cisnąłem, żeby kupić te sto grzybków, żeby tylko mieć sto grzybków, nie? Cisnąłem po PaySafe Card do, do jakiegoś tam najbliższego corner shopu w Anglii, żeby kupić PaySafe Carda, a, a, a teraz macie z mojego kodu tyle samo grzybków, więc bardzo wam polecam. Nie wiem, no, no, no czuję, że do końca tego roku raczej, nie wiem, mo może jeszcze wydoją trochę w następnym roku, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym już na sto procent nie będzie, może będą dalej te dwie federacje, ale nie będzie to aż tak bardzo hypowane. Wydaje mi się, że nawet nie będę o tym odcinków robił. Nie wiem, no wiadomo też w miarę to jest ciekawe, nawet jeżeli to są czasem ustawiane dramy, to i tak se na to reaguje i to się takim sposobem napędza. No ale ciekawe ile jeszcze, ciekawe ile jeszcze. Wydaje mi się, że maksymalnie do wakacji następnego roku, nie? Że będzie ten punkt kulminacyjny, tak? Tak to się chyba mówi, gdzie Fame M M A będzie na Narodowym, tak zgaduję, w następnym roku, jakoś pewnie wakacje, im najlepiej to wyjdzie i potem już będzie raczej tylko z górki, jeżeli chodzi o sprzedaż pay-per-view i nie tylko. Bo teraz to wiadomo, za każdym razem mówią, że uuu, rekord został pobity, rekord został pobity, ale ile? Ile można, nie? To jest jednak freak fight, czyli to jest show i to jest, to jest tak zwane zróbmy największe show, jakie było i to za każdym razem tą poprzeczkę muszą dawać do góry, no ale prędzej czy później ta poprzeczka będzie już nie do osiągnięcia, no. Kurde, nie, nie wiem, Freeza dadzą kontra Pudzian, no i co dalej? No nic już dalej nie będzie. I wydaje mi się, że po prostu jesteśmy w takim właśnie też punkcie, że już każdy chyba ogarnia, że z takiego projektu wydaje mi się, że wiadomo, wszystko jest pod pieniądze, jeżeli chodzi o takie rzeczy, ale lekka była tam jednak, kurde, taka, wiecie, motywacja, taka pasja, bym powiedział, Boxdela i tam innych, żeby stworzyć ten projekt, to już ta pasja chyba się trochę kończy chyba, wiecie, no, no już to bardziej jest zrobione stricte po zarobki niż z pasji, żeby też zarobić, tylko po prostu zróbmy jak najwięcej pieniędzy i tyle. I to bardzo widać. Na, nawet po tym, że tyle produktów swoich robią, tyle rzeczy, żeby zarobić jak tylko najwięcej, no kurde, nie wiem, no szkoda, szkoda trochę, ale też z drugiej strony, no co innego mog- mogą zrobić. Wydaje mi się, że i tak najlepiej zmonetyzowali to jak mogą i to dalej robią i będą to robić jak najdłużej, nie? A mnie bardziej ciekawi, co będzie następne, bo wydaje mi się, że tych, tych freak fightów to nigdzie, nigdzie, nigdzie na świecie nie było tak jak u nas. Wydaje mi się, że w Anglii to się pomału rodzi, że będzie tych freak fightów trochę więcej, przez to, że K S I zaczął to robić bardziej i w ogóle, ale brakuje mi to trochę, ale to jest, to jest tak, tak ze wszystkim mi się wydaje, tak samo z Metinem się o tym myśli, o, o wszystkim, że brakuje tych starych czasów, no ale faktycznie, no, jak sobie myślę o tym, co czułem, oglądając te pierwsze Fame M M A, gdzie były prawdziwe konflikty, to wszystko nie wyglądało tak profesjonalnie. Poniekąd to ma, miało taki swój własny klimacik, nie? Jak Daniel Magical był, jak ta cała Godlewska była, rzucali się szklankami. To był taki fajny klimacik, to było coś innego niż takie Prime M M A, bo Prime M M A to, to jest taki odpowiednik trochę tej patologii i tak dalej, że też rzucają w siebie rzeczami, ale to i tak nie jest to samo, co było w tym Fame'ie. Brakuje mi tego i już to nie wróci, wiadomo. Prime M M A to jest marna podróbka, gdzie są Dymy totalnie wymuszone i to nie jest fajne. Tym bardziej, że tam kamerzysta jest, ale no. Napiszcie mi w ogóle w komentarzach, widzowie, pamiętajcie tematy, bo mi nie napisaliście ostatnim razem. Bardzo bym doceniał. No i w sumie tyle z tego wszystkiego. Ja fajnie by było ten loch dokończyć, nie? Więc ja sobie tylko pospamię ten loch. Pamiętajcie używać mojego kodu oczywiście. Dobra widzowie, no niestety, bo bolą mnie paluszki, ja idę. <laughs> Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Piszcie tam co, jakie tematy możemy obgadać na kolejnych shakesach. Na razie, miłego dnia i zostawcie lajka też.